Cześć, z tej strony Kasia i Paweł. Wymieniłam kota na Pawła, nie wiem, czy to był dobry deal. E, I witamy Was na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. E, żarty żartami, ale tak na serio to mieliśmy ten odcinek zaplanowany e, i chcieliśmy...
Od jakiegoś czasu już.
Tak, od jakiegoś czasu, miał być w zeszłym tygodniu, ale już tłumaczyłam Wam się, więc nie będę się powtarzać. E, przechodzimy z pierwszym odcinkiem poświęconym lekturom szkolnym.
I już chyba po miniaturze i tytule wiecie, że będzie dzisiaj Pan Tadeusz. W dwóch wydaniach nawet mamy.
Pan Tadeusz. E, tak, mój jest nawet takim tęczowym panem Tadeuszem, bo ma mnóstwo zakładek. <laughs>
Mój jest starym Panem Tadeuszem z pięćdziesiątego ósmego roku.
No, jakby, czyli mój jednak się może schować. E, no dobra, a tak...
Czy to jest właściwie Pan Tadeusz mojej mamy?
Mm, a tak serio chci- e, chcieliśmy przygotować taką serię, żeby trochę subiektywnie, trochę nieszkolnie porozmawiać o tych szkolnych lekturach, o przymusie czytania i o tym, że może te książki wcale nie są takie straszne i sztywne, jak nam się wydaje, kiedy czytamy je pod przymusem. No i właśnie trochę was przekonać do tego, że można je czytać bez tego przysłowiowego kija.
W wiadomej części ciała.
Tak, tam gdzie plecy tracą swą szlachetną nazwę. No i takim moim zdaniem bardzo dobrym przykładem właśnie jest Pan Tadeusz. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Tak, znaczy ja się absolutnie zgodzę, co pewnie nie jest dziwne, skoro nagrywamy ten filmik, e, ale, ale tak, no nie wiem, no mnie się, jak czytałem Pana Tadeusza, to pierwszy raz w szkole, to była to dla mnie droga przez mękę, mimo tego, że czytałem rzeczy, które były napisane dużo mniej współczesnym językiem wówczas, ale, ale to mi się czytało bardzo źle. No a teraz naprawdę się nieźle ubawiłem, muszę powiedzieć, jak to czytałem ponownie.
To też chyba jest w jakimś stopniu kwestia wieku, tak mi się wydaje, bo pierwszy raz pamiętam, że Pana Tadeusza był przymus przeczytania w gimnazjum. To była chyba pierwsza klasa u mnie, ale nie pamiętam teraz.
Na pewno gimnazjum.
No a potem właśnie przy kolejnych czytaniach ja miałam trochę więcej tej frajdy. Ona się u mnie wzięła dlatego, że y, moja pani pedagog Dorota Zięciowska po prostu pokazała mi, że ten Pan Tadeusz może być super. No właśnie, no więc jakby przejdźmy do, do tego, dlaczego ten Pan Tadeusz y, jest tutaj taki, że to epos narodowy, że szacunek, mm-mm, po prostu zadęcie i jest y, high klasa, patos i nie wiadomo co jeszcze, co wcale nie jest prawdą i nawet według założeń autora, bo jeśli weźmiecie tę książkę i otworzycie sobie na epilogu, to Mickiewicz pisał tam takie sławetne słowa, tak może upraszczając, że generalnie chciałby, żeby wieśniaczki kręcąc kołowrotki śpiewały sobie y, zwrotki z tej książki. Więc to nie jest jakaś super podniosła książka, oczywiście w większości, nie mówię, że tam nie ma podniosłych fragmentów, e, tylko to jest coś, co było przeznaczone dla mas. I to tak naprawdę, ja mam wrażenie, że to jest taka super Prosta historia, żeby nie powiedzieć prostacka, ubrana w ekstra wybitną formę.
Tak, dlatego ta moda na sukces z tytułu odcinka jest trochę na wyrost, no bo to nie jest moda na sukces, bo ma dobry, właśnie ta forma trochę odróżnia to i to jest inna klasa, no ale rzeczywiście, no ale treść tak, treść jest taka, oczywiście, że tak.
Mhm. No ale treść i historia jest. No i za chwilę będziemy próbowali wam to udowodnić jakimiś przykładami z lektury, więc to będzie taki odcinek, w którym będą spoilery, ale no myślę, że większość z was kojarzy pana Tadeusza i, i co się tam dzieje.
Jeśli nie, to może i tak nawet po tych spoilerach będziecie chcieli przeczytać, bo wydaje mi się, że one mogą wręcz zachęcić. Do tego w ogóle nawet dzisiaj mamy notatki. To jest pierwszy raz w historii tego kanału chyba, kiedy ktoś ma notatki.
Zdarzyło mi się mieć wypisane tytuły, żeby się nie, nie pogubić, więc tak.
A, okej, no dobra. Dobra, no to nie jest to pierwszy raz, ale to są notatki.
Do tego filmu to, to jest ta część, <laughs> że pół strony notatek, jest dobrze. Ale tak, wcześniej było ich więcej, po prostu je skróciłam. No dobrze, to przejdźmy do tej fantastycznej rzeczy, którą jest. Nikt się nie spodziewał.
Hiszpańskiej Inkwizycji.
Z. <laughs>
<laughs> Tak, generalnie nie wiem, czy wiecie, ale no jest raczej taką dość powszechną wiedzą, że Adam Mickiewicz napisał Pana Tadeusza dlatego, że no tutaj było po powstaniu, emigracja w Paryżu się kłóciła. I Mickiewicz sam w powstaniu udziału nie wziął. No i miał trochę moralniaka, tylko dlaczego on miał tego moralniaka? Dlatego, że jak wybuchło powstanie na przełomie października i listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku, no to się okazało, że on akurat był w Rzymie i zwiedzał, podziwiał sztukę. No, generalnie jak najbardziej sensowna działalność, zwłaszcza jak na artystę.
No, zdarza się, nie?
No tylko jakoś tak się złożyło, że jak dowiedział się o powstaniu na początku grudnia prawdopodobnie, to tak bohatersko i szybko ruszył, że w czerwcu to już był w Paryżu.
Z Rzymu.
Tak, z Rzymu do Paryża, sześć miesięcy. To nie, to, to nie jest tak, że to były czasy starożytne i nie było dróg. Były drogi, można było szybciej i można było prościej. Natomiast y, rzeczywiście w Wielkopolsce zameldował się jakiś miesiąc później. Wielkopolska, przy...
Przyspieszył.
tak, Wielkopolska, przypominam, to wtedy były Niemcy.
Przyspieszył.
No i chciał przekroczyć granicę, tylko jak ktoś chce przekroczyć granicę, to i dołączyć do powstania, to raczej nie idzie z paszportem rosyjskim i nie mówi, że ej, słuchajcie, bo ja tutaj Mickiewicz, Litwin, yy, chcę przekroczyć granicę i na pewno nie dołączę do powstania, które właśnie tam trwa. No tylko raczej się przekrada, natomiast Mickiewicz obrał tę drogę dyplomatyczną z paszportem, no i go nie wpuścili.
Szok, niedowierzanie.
No tak, ale trafił na bardzo dobrych gospodarzy e, państwa łubieńskich, e, no i rozpoczął swoją własną bitwę, głównie o to, żeby poderwać żonę gospodarza. Bitwa została wygrana, a Konstancja Łubieńska potem przez lata jeszcze płaciła mu pensję tak naprawdę przez następnych dziesięć lat jego i jego rodzinę zresztą.
W sporej części to ona utrzymywała.
Czyli Mickiewicz poszedł się bić w powstaniu, zajęło mu tylko siedem miesięcy, żeby dotrzeć do granicy, gdzie na granicy jakby koncertowo się przez nią nie przedostał, a za to spotkał pannę, a w zasadzie mężatkę, która zawróciła mu głowy z piątką dzieci.
Z piątką dzieci.
No i tak, żeby nie powiedzieć, co koncerto- koncertowo zrobił z powstaniem.
Tak.
<laughs> Ale tak, yy, generalnie w tej serii o lekturach chcemy umieszczać takie ciekawostki, których nikt się nie spodziewał w randomowych momentach, żeby wam trochę uprzyjemnić oglądanie. A wracając do samego pana Tadeusza, yy, jeszcze miałam w notatkach, a zapomniałam powiedzieć o tym protipie, że jeśli jesteście, yy, jeśli nas oglądacie, a jesteście w, teraz to jest w podstawówce lektura, yy, i musicie tak przeczytać właśnie w siódmej, ósmej klasie pana Tadeusza, to y, może spróbujcie przesłuchać go w formie audiobooka, śledząc jednocześnie tekst przed oczami, bo jest to, jak zapewne wiecie, napisane trzynastozgłoskowcem, przez co się wybitnie mówi ten tekst.
Tak, siódma, ósma klasa.
No i dlatego podlinkujemy wam te wykonania aktorskie, o których chyba już wspominałam.
No, chyba jeszcze nie.
No to nie wspominałam. Generalnie pana Tadeusza, tak jak wspomniałam, świetnie się mówi, świetnie się słucha, no bo ten tekst po prostu płynie przez tę rytmikę. Tam jest idealnie rozmieszczona średniówka, właśnie te trzynaście zgłosek. I często, jeśli przygotowujecie się do egzaminów wstępnych albo potem na pierwszym roku, kiedy dostaniecie się do szkoły aktorskiej, to tego pana Tadeusza się po prostu mówi. No i właśnie, podlinkujemy wam dwa takie fajne wykonania wtedy jeszcze kandydatów, a teraz już absolwentów szkół teatralnych. I moim zdaniem to też może być coś takiego, co was przekona do tej lektury, że ona naprawdę jest zabawna. Obiecaliśmy wam udowodnić to, że pan Tadeusz ma w sobie dużo satyry. Ja jeszcze tylko dodam na usprawiedliwienie to, że to jest książka, która ma ponad dwieście lat, więc jest jakąś drobną przeszkodą język, który trochę się zmienił i też obyczaje, które się zmieniły i część rzeczy może nas tak na pierwszy rzut oka nie bawić, dopiero trzeba się w to gdzieś wczytać. Ja tak miałam z tym tekstem, że za pierwszym razem mnie w ogóle nie ubawił, a za drugim i za trzecim już tej zabawy było więcej. Więc proponuję, że na początek wytłumaczmy się, dlaczego to jest telenowela. I tutaj dokładnie <laughs> cały wątek z Telimeną.
Telenowela?
E, no bo Telimena nam tutaj tak naprawdę wyobracała trzech panów. E, mamy Tadeusza, e, hrabiego, który jest takim e,
Takim studentem prawa tamtych czasów.
stereotypowym weganinem.
Tak.
<laughs>
Tak, dokładnie. I on po, i po prostu tak jak ze studentem prawa na imprezie pierwsze co się dowiesz, to to, że walczył z y, jakimiś rabusiami pod, pod skałą Birbante Rocco i on o tym mówi w co drugim zdaniu.
Taki, że pisali nawet jakieś tam hymny o hrabim.
Tak, tak. I w, gaz- w gazecie było nawet.
W gazecie było, tak. No właśnie Telimena.
Pierwsza sprawa, no to właśnie tutaj z tym Tadeuszem mezalians, no bo on młodziutki, on tam ma dwadzieścia, nie pamiętam ile, ona trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, em, więc tutaj wydaje mi się, że tak, ale nie jestem stuprocentowo pewna.
No dwadzieścia chyba po prostu. No, plus minus.
Plus minus, no ponad dziesięć lat różnicy. Um,
Co w tamtych czasach było dużo bardziej szokujące niż wtedy, w tej chwili.
no te, i to w tę drugą stronę, tak, tak, tak.
W tę stronę, tak, w tę stronę.
Um, no i tutaj właśnie pan Tadeusz, e, oj, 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 e, jakieś tam mizianko na trawie, bo mi mrówki weszły, pokazałam mu kostkę. Och, a jakby pokazanie kostki w tamtych czasach to jest ewidentnie jakby scena seksualna, więc możemy...
No jest jeszcze motyw z kluczykiem do alkowy, który jest dosyć niedwuznaczną sugestią, co tam się w tej alkowie wydarzyło.
Tak. Znaczy, tym bardziej, że po tym całym mizianku z kluczykiem i z, z mrówkami e, oni z tej polany się rozchodzą w osobnych kierunkach i udają, że wcale tam jakby <laughs> nic się nie stało i on jakby w ogóle...
Nic nie było.
<laughs> E, no i potem Tadeusz jeszcze ma e, to takie stereotypowe męskie olśnienie tuż po stosunku, że o Boże, wytarł jej się makijaż. Ona mnie chyba oszukuje, bo się maluje. Kurde, po co mi to było? Co ja wyrwałem? E, więc tak, to jest pierwsza część telenoweli. No i tutaj wjeżdża hrabia cały na biało, który jest taki dystyngowany, on był na wielkim świecie. Mm, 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 mm. No i e, Telimena próbuje wyobracać hrabiego. Ale hrabia wyjeżdża się bić, e, zresztą razem z panem Tadeuszem. E, więc w międzyczasie Telimena przygruchuje sobie asesora? E, rejenta.
Rejenta.
E, rejenta, no i rejent to będzie dobry mąż dla Telimeny.
Tak, tak, to jest ten moment, kiedy wszyscy, wszyscy mają z niego bekę na imprezie.
Bo po, posuwa w tym francuskim fraczku.
Tak, bo, tak, bo został we francuskim fraszu, który był akurat w tych kręgach uważany, no, no tak jakby, nie wiem, no facet w tej chwili do pubu na imprezę założył rajs kilt albo rajstop, tak, rajstopy i krótkie spodnie, no coś, te, te, ten typ siary, no po prostu.
Kilt. Kabaretki. No. No tak, ale ona powiedziała, że załóż to.
Więc założył.
Więc założył. To będzie, to będzie dobry mąż, on się będzie słuchał. E... <laughs> Ja myślę, że tutaj summa summarum to Telimena tak źle na tym nie wyszła. E, miałam coś jeszcze napisane o niej na pewno, ale pewnie przypomnę. A, nie, nie zapisane, tylko to jest to, o czym ci opowiadałam. E, kiedy em, do Telimeny przychodzi sędzia i mówi jej o pomyśle, żeby Tadeuszka wyswatać, no to ona tutaj już cała, mm, ale nie zostawiaj go we wsi, on się powinien e, przetrzeć na wielkim świecie, może w Petersburgu. Gdzie przed chwilą opowiadała o Petersburgu i o tym, jak, jak ona to jest światowa, więc to jest kolejne jakieś seksualne aluzje.
No i potem jest wielki wybuch złości o tym, że jak to Tadeusza z Zosią.
Tak.
Także Telimena tam mocno miesza, nie?
No Telimena mąci, tak, ale i tak jest chyba najciekawszą postacią kobiecą, znaczy tym bardziej jest najciekawszą postacią kobiecą przez to.
Tak. Jest jedyną wyrazistą postacią kobiecą i to jest chyba mój jedyny problem z tą książką, że yy, ta taka cudowna Zosia, którą ja kiedyś lubiłam chyba ze względu na film, yy, jest super miałka.
Tak. No poza tym, znaczy też kwestia jest taka, że Zosia ma lat trzynaście albo czternaście.
czternaście.
Znaczy tam jest to, że czternasty rok zaczyna i ja nie do końca wiem, jak to, jak to rozumieć, czy, czy jest, czy nie jest to kwestia tego, że właśnie ma, jest świeżo po trzynastych urodzinach.
czternaście. Mhm. Mhm.
No ale mniejsza już o to, w każdym razie jest to, jest to spora różnica wieku, no i to jest generalnie po prostu, no w zasadzie jeszcze dzieciak.
Tam jest coś takiego. No tak, czternastolatka, ale yy, pamiętam, że tam ona mówi coś takiego, że yy, o, a na to Zosia rzekła skromnie, jestem kobietą, rządy nie należą do mnie.
Tak.
I więc generalnie, co zrobisz, co każesz, to ja zrobię i będę siedzieć cicho i będzie super.
Tak. Mam męża, cel życiowy osiągnięty.
Osiągnięty.
Mogę umierać. Znaczy jeszcze dzieci jakieś by się przydały, ale poza tym to już osiągnięte.
Nie, ale już wystarczy, bo się opiekowała dziećmi i karmiła gąski, więc it's enough.
No tak. Tak, to w zasadzie już, już tak już zostało. No natomiast tam jest w ogóle dużo takich motywów, które można odnieść zupełnie współcześnie. Na przykład jest cudowna scena uczty na zamku, gdzie po prostu mamy przykład, że pijany wujek na weselu absolutnie nie jest dzisiejszym wymysłem.
dwieście lat temu też aktualne.
Tak, i ten moment, kiedy po prostu Wojski opowiada, jakie to kiedyś były uczty, jak to młodzież piła, gadała, śmiała się, dokazywała, tu, tu, tu ktoś komuś łomot pewnie jeszcze spuścił, a teraz to co, siedzą, nosy pospuszczane, skołbią coś tam, tutaj, tutaj tylko coś tam, jakieś wino wypiją, wino.
Tak, życie. No. Kie, kie, kiedyś to było, nie?
Kto by to w ogóle, tak, no.
Teraz to nie ma.
A za, za, za moich czasów to takie były imprezy, to no, to już, już byśmy wszyscy pod stołem leżeli, a wy co?
Ta dzisiejsza młodzież. Tak więc...
No.
Tak. Tam jest jeszcze jeden taki motyw z, z imprezy i z alkoholu, jak zacząłeś mówić o winie.
A tu jest dużo motywów z alkoholem.
<laughs>
<laughs> W ogóle tam ta szlachta chleje po prostu przy każdej okazji i to najczęściej nieodpowiedniej.
No tak, no. Ale w sumie ten alkohol też jakby w pewnym momencie jest mądrze zarządzony i trochę ratuje wszystkim skórę.
Tak. Tak, chociaż jest, jest też w ogóle motyw całkiem dojrzały Jacka, który w sumie zdaje sobie sprawę z tego, że popadł w alkoholizm i że to, i że to generalnie też go przywiodło do zguby, także tam są dojrzałe motywy związane z alkoholem, no ale szlachta chleje.
No tak.
No.
Bo jest fajnie. E, Ale właśnie a propos tego, do czego piłam, e, jest tam taka scena, która udowadnia, że to już dwieście lat temu mieliśmy bekę z rosyjskich szampanów.
Tak, jest, jest taka scena, ja nawet sobie wypisałem ten cytat, yy, tylko nie na tej kartce, ale na tej kartce owszem go mam. Węgrzyna pożałuje, a pije szatańskie. Fałszywe wino modne, moskiewskie szampańskie. Także ruski szampan na imprezie zawsze był, tak.
Także igri stroje zawsze, zawsze po taniości, gdy, gdyż można.
Tak, no i Węgrzyna żałują zamiast, zamiast czegoś porządnego polać, to, to ruski szampan na imprezie.
Przypomniał mi się jeszcze jeden taki motyw telenowelowy i to jest w ogóle samo otwarcie książki. Kiedy Tadeusz, chłop, który był dziesięć lat, jeśli dobrze pamiętam, w szkole wojskowej.
No, w każdym razie dość długo był w szkole w wielkim świecie.
Tak. W szkole, szkoły były wtedy dzielone płciami, więc tak czy owak, dziesięć lat baby nie widział najprawdopodobniej. Wchodzi do swojego domu rodzinnego i co widzi? I widzi laskę, która jest w białej, prześwitującej nocnej sukieneczce yy, i świeci słońce. Więc po prostu on widzi wszystko jak na dłoni, pod białą kiecką. dziesięć lat baby nie widział. Tu już po prostu... Co ja widzę? Po prostu co za widzenie, przymknę oczy, ale może jednak spojrzę, czy to będzie jakby mm, płaski brzuszek, kształtny poślad, czy, czy co tam się zadziało. Więc tam już od pierwszych stron są takie teksty.
Tak.
<laughs> Takie sytuacje.
Tak, chociaż a propos Tadeusza i szkoły wojskowej, to w ogóle jest jeszcze osobny kompletnie motyw polskiej wojskowości, bo tak się mówi, że właśnie Pan Tadeusz to jest to dzieło, które opiewa po prostu tradycję oręża polskiego, jak to żeśmy wywalczyli u boku Napoleona niepodległość.
Mm.
No tak, i potem mamy, najpierw mamy mm, księdza Robaka, który próbuje zorganizować szlachtę do powstania i mówi: bracia szlachta, tutaj powstanie trzeba robić, no przecież co ten Napoleon biedny mały ma tutaj sobie latać, głowę zawracać, wszystko wygrywać za was i co? I potem wyjdzie na to, że co, co, co to w ogóle jest, no taki mały Francuz ma za was ojczyznę wam odbijać, no wstyd.
Co, co to za chwała, nie?
A ci mówią, tak, no to, no nie, no my, my, my odbijemy ojczyznę oczywiście, no myśmy już nie takie ojczyzny odbijali, no.
No i wszyscy... O, to, to, powstanie, to, to, to.
W ogóle to moi przodkowie to, to odbijali ojczyznę, jak, od, jak ojczyznę jeszcze nie trzeba było odbijać.
Ale a doświadczenie mamy.
A, a, drugi, a, dru, a, a drugi na to, że a moi przodkowie, no to w ogóle to, słuchajcie, to no, dokładnie, a, a trzeciego przodkowie to Rzym jeszcze odbijali.
Odbijali, zanim jeszcze ojczyzna w ogóle była, no.
No także robi się z tego kłótnia o herbach i po prostu się przekrzykują jak przedszkolaki, który dostał, który ma lepszą torbę.
No tak. Ale ja mam kropidełko!
Tak. No a tak, jeszcze te wszystkie oręże z pięknymi nazwami zawadiackimi, tak, ale no po prostu przekrzykują się jak przedszkolaki, który ma ładniejsze pudełko śniadaniowe. No i ten biedny ksiądz Robak musi tak, ej, ej, chłopy, ale powstanie, powstanie, bić tam, tam, Moskal, tam. A w ogóle to słuchajcie, muszę lecieć ratować Tadeusza, więc pogadamy później, tak?
Tak.
No i to jest, i to jest pierwsze zetknięcie z polską wojskowością w Panu Tadeuszu, a potem jest tylko lepiej. Piękna scena, jak hrabia robi zajazd wielki, chce...
To jadę odbijać zamek, jadę, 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 jadę.
Jadę, ja tu mam szlachtę.
Żabki kumkają.
Jak pięknie.
Muszę, muszę, muszę stanąć, posłuchać. A, chwila, zajazd. Jadę, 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 jadę.
Tak, dokładnie.
Chmurka. O Boże, muszę stanąć. Kurwa, miałam odbijać zamek. Jadę, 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 jadę. <laughs> To jest, to jest, to jest scena.
Tak, i to generalnie tak, generalnie tak to mniej więcej wygląda, także nie no, jest to, jest to po prostu piękna tradycja, a na koniec jak przyjeżdżają ci wszyscy słynni generałowie polscy, to się okazuje, że Maciek Dobrzyński sobie z nich robi niewybredne jaja, a potem Gerwazy daje generałowi Kniaziewiczowi e, swój e, scyzoryk, wielki miecz, dumę rodziny, a generał gdzieś go tam gubi w... i w sumie nie wiadomo, co się z nim stało. No i taka to jest polska wojskowość, już nie mówiąc o tym, że jakby jeszcze księgę kolejną napisać rok później, to ci wszyscy generałowie to by tak z podkulonymi ogonami sobie popylali spod Moskwy. No, przepraszam, dwa lata później, no ale tak czy inaczej.
Ter, ter.
No nie wyszło to za dobrze, no powiedzmy sobie wprost, nie wyszło to za dobrze. Także nie, no jeżeli chodzi o tę tradycję polskiego oręża, to tutaj jest moim zdaniem całkiem sporo kpiny w tym, jak to jest opisane.
No, ale wydaje mi się, że jakby częściowo to trochę mógł być zamysł Mickiewicza, szczególnie, że tak jak na przykład, nie wiem, trafimy na anegdotę o Domejce i Dowejce albo o chartach, jak tam asesor z rejentem się kłócą o Kusego i Sokoła, to są takie w zasadzie, Boże, ludzie, o co wy się w ogóle kłócicie? Przecież to jest głupie i absurdalne. Macie psy, oba polują dobrze i łapią zające. Cieszcie się, że macie psy. E, więc jakby no też, też rozumiem jakby takie przytyki, e, które tam mogą być.
Tak, no. Nie, no, tych przytyków, tych przytyków jest mnóstwo. Oczywiście tam jest dużo takich elementów sentymentalnych po prostu, no bo facet jednak siedzi kilkanaście już lat wówczas poza swoim krajem, który no jakby nie patrzeć był dla niego ważny.
Mhm.
Ciężko raczej zarzucić Mickiewiczowi, że nie był zauroczony Polską.
Mhm.
Zresztą w ogóle Mickiewicz był tak zauroczony wszystkim, na co spojrzał, że to jest niesamowite, jak intensywne są czasami te opisy tego, co on właśnie widzi, przeżywa, czuje, ogląda i to jest, i to jest fantastyczne.
Tak.
Natomiast no, z drugiej strony to jest pewien sentymentalizm, ale mocno podszyty kminą, kminą, kpiną.
Generalnie on tam toczy bekę. Jakby to, to nie ma co tutaj przebierać w słowach.
Tak. Tak, myślę, że no.
W dużej mierze tej książki Mickiewicz toczy bekę.
Tak. Tak. No i jeszcze jest prekursorem e, występów cameo w e, swoich utworach, bo co najmniej co drugą księgę, ale chyba nawet częściej się pojawiają Mickiewicze.
Ach, tak.
Przyznać trzeba, że Mickiewicze są z reguły opisywani jako taka właśnie typowa szlachta ze wszystkimi wadami.
Mhm.
To nie jest tak, że on tam idealizuje tych Mickiewiczów na tle pozostałych. Ale faktem jest, że występują co chwilę, także Mickiewicz można powiedzieć, że jest takim Stanem Lee polskiej literatury.
Ja jeszcze tak humorystycznie chciałam wspomnieć yy, dwie akcje. Yy, jedna to jest to, że Jacek Soplica totalnie był stalkerem.
To był stalker tamtych czasów, bo zakochał się w Ewie Horeszkównie, dostał tą czarną polewkę, tam jest jakby tam cała historia, nieważne. No i chodził pod tym zamkiem, że ona w tej wieży. O Boże, będę patrzył w okno, czy stoi, czy nie stoi. Więc totalnie stalker tamtych czasów. To też jest trochę zabawne, jak się tak na to spojrzy. A druga sprawa to jest Gerwazy i Protazy.
Oj tak.
Tak to, tak to, Gerwazeńku.
No, to...
Takie dwa dziadki z... Yy, jak się nazywała ta komedia? Ten serial polski. Co piją miód na ławce, czy tam piwo w obecnych czasach i tak sobie komentują, co tu widzą, nie?
Tak, po prostu ławeczka w Wilkowyjach z rancza.
O tak, no właśnie, Wilkowyje.
Tak.
Yy, więc to jest, to jest totalnie to, że tak się, tak, tak, tutaj yy, mości Gerwazy, no tak, tak, panie Protazy, no kiedyś to był, a no tak, no popijmy sobie miodu.
Kiedyś, tak, kiedy, kiedyś to były czasy, a teraz to nie ma czasów i to, to, to powiedzenie myślę, że wymyślił drugi człowiek na świecie. Pierwszy mógł na to jeszcze nie wpaść, ale drugi, drugi już prawdopodobnie tak.
No tak. Myślę, że jak najbardziej już, że to, to już któraś z tych ryb, co tam wychodziły na brzeg, mogła już zacząć o tym myśleć.
Tak, tak. Jest, jest taka szansa. No i co, no dużo można byłoby jeszcze takich rzeczy mówić, ale tak naprawdę no chyba to, to tak naprawdę pokazuje, dlaczego naszym zdaniem warto to po prostu przeczytać, bo, bo to jest lekkie, fajne, przyjemne, zabawne, tylko właśnie tak.
E, a trzeba trochę inaczej na to spojrzeć i szczerze powiedziawszy, naprawdę bardzo polecam wam to, żeby wziąć tego audiobooka. Ja znalazłam takiego, który trwał niecałe osiem godzin. Wrzuciłam go sobie na prędkość jeden siedemdziesiąt pięć i śledziłam tekst i no w zasadzie y, trochę ponad cztery godziny i książka była przeczytana. I naprawdę y, zdążyłam, jakby wyniosłam z niej więcej niż wtedy, kiedy po prostu ją czytałam. I naprawdę sporo się pośmiałam też w trakcie, więc y, mimo tej bariery językowej, to kiedy się słucha tego tekstu, to on naprawdę dobrze dociera.
Tak, no i jeszcze zanim uciekniecie e, z tego filmiku, to dajcie proszę znać, czy chcecie, żebyśmy kolejne tego typu e, właśnie spojrzenia nasze, subiektywne zupełnie na lektury dalej publikowali, czy, czy się wam tego dobrze słucha i czy na coś się wam to przydaje.
Mhm. Mamy już w zanadrzu w planach jedną lekturę, tym razem gdzieś tam zza wschodniej granicy. I pewnie zdecydujemy się ją nagrać, ale i tak będzie nam super miło, jak dacie znać, czy, czy interesuje Was właśnie taka seria. Ten odcinek może był trochę nietypowy, bo pewnie na przyszłość wymyślimy jakąś taką bardziej stabilną konstrukcję, jakieś stałe elementy programu, no ale właśnie ten Pan Tadeusz sam w sobie jest na tyle wyjątkowy, że trochę tak na żywioł. No i co? To chyba wszystko na dziś. Dzięki, że, że jesteście. Ja w ogóle chciałam Wam podziękować za ten wystrzał pod filmikiem z zeszłego tygodnia, bo, bo bardzo mi się zrobiło miło i tak ciepło na serduszku, że tyle Was przybyło. I będziemy się żegnać. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć.
Cześć! Piesy!
Dobra, poszło.
Po co wy szczekacie, piesy?
Poszło znowu w zapisie, a myślę, że...
To gdzieś pójdzie.
To jest blooper! <laughs> Ja tutaj się modlę do piesów od sąsiadów, a ten i... Szaf.